Cześć, tutaj Daniel, to nasz następny filmik z cyklu Naucz się walczyć, czyli treningi dla samych początkujących, jeżeli dopiero chcesz się nauczyć walczyć. Tak? Pokazywałem Wam ciosy, ciosy proste, haki, sierpy i pokazywałem Wam, jak chodzić. Więc jeżeli ominęliście te filmiki, linki zostawiam w opisie. Tak? Dzisiaj nauczymy się kopać. Nasze pierwsze kopnięcia. Zanim zaczniecie ten trening, rozciągnijcie się. Zrobiłem też trening na rozciąganie, zrobiłem rozgrzewkę i później rozciąganie, więc na początku rozciągnijcie się i dopiero wtedy wróćcie do tego filmiku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No dobrze, ale jeżeli już to zrobiliście, już jesteście rozciągnięci i rozgrzani, możemy zacząć trenować kopnięcia. Zaczniemy od najprostszych kopnięć frontalnych. Jeszcze nie będziemy się uczyć low kicków, jeszcze nie będziemy robić high kicków. Pierwsze zwykłe kopnięcia frontalne, jeżeli mogą też być partyzanty, jeżeli chcecie to tak nazywać, tak? Co robimy najpierw? Jak zawsze garda. Tak, wasza garda. Pierwsza wasza garda, czyli powiedzmy, że jest taka. To jest wasza pierwsza garda. W przyszłości, tak jak mówiłem, możecie robić jakąkolwiek chcecie. Możecie trzymać w ten sposób, możecie chodzić w ten sposób, możecie wchodzić w ten sposób, możecie chodzić w ten sposób, jakkolwiek chcecie. Na samym początku uczcie się tak. Ochraniacie sobie żebra, ochraniacie sobie tutaj policzki i uszy i stoicie w ten sposób, tak? Jedna noga jest z tyłu, druga noga jest z przodu, ale nie są skrzyżowane. Tylko są troszeczkę rozszerzone, tak? I też nie są tak. Też nie chodzimy w ten sposób, ok? W ten sposób, ok. Zaczniemy kopać. Więc jeżeli mamy naszą gardę, co chcemy zrobić? To jest pierwsze co, idzie kolano. Nie kopiemy piłki nożnej, to nie jest coś takiego. Nie? To nie jest to, że to nie chcemy kopnąć piłki. Nie? Czyli nie mamy nogi prosto. Pierwsze idzie kolano. Zawsze. Powiedzmy, że na początku zaczniemy kopać z nogą, która jest z tyłu i zaraz przejdziemy na nogę, która jest z przodu. Tak? To będą początkowe kopnięcia frontalne. Zawsze podnosimy kolano do przodu. Trzymamy ręce, jak mamy gardę, tak? Trzymamy ręce tu. Nie musicie już trzymać tak, ale trzymamy ręce przy sobie, tak? Pierwsze idzie kolano. I dopiero wtedy prostujecie nogę. Ok? I to będzie wasze pierwsze ćwiczenie. I wracacie. Wracacie do tej samej pozycji. Pilnujcie, żeby zawsze stopa lądowała mniej więcej w tym samym miejscu. Podnosicie kolano, prostujecie i wracacie. Podnosicie, prostujecie i wracacie. Zróbcie 50 kopnięć, dobra, 25 kopnięć na samym początku, tak? 25 kopnięć na nogę, która jest z tyłu. Teraz, jeżeli zaczniecie z nogą, która jest z przodu, podobnie podnosicie Kolano i uderzacie do przodu. Tak? Tylko że tym razem nie możecie być pochyleni do przodu, no bo się przewrócicie. Musicie troszeczkę się ochylić do tyłu. O, ja się zaraz przewrócę. Troszeczkę do tyłu. Tak? Podnosicie kolano, prostujecie ten tutaj z nogą, która jest z tyłu, jeżeli chcecie kopać, wtedy możecie się pochylić do przodu. Ale stąd musicie się pochylić do tyłu. Tak i prostujecie. To jest wasze pierwsze ćwiczenie. Po prostu zwykłe prostowanie. Nie musicie nawet bardzo wysoko. Co macie się nauczyć, jest to, że najpierw idzie kolano i później prostujecie nogę. Żebyście nie robili czegoś takiego, nie? Że chcecie do kogoś podejść i sami sobie z kolana w zęby dacie. Ok? Tylko Bruce Lee potrafił, żeby uderzyć kogoś. Nie wiem, ja tego nie umiem jeszcze. Muszę się porozciągać troszeczkę. Dobrze, pierwsze ćwiczenie. Tak, wracamy, tak, wracamy. Jeżeli zrobicie, powiedzmy, 3 serie, 25 powtórzeń na każdą nogę i zaczniecie czuć się komfortowo, że już nawet powoli już pamiętacie i nie myślicie o tym, żeby kolano podnosić, po prostu ono idzie automatycznie. Ono idzie automatycznie. Zaczniecie rozciągać troszeczkę bioderka. Znowu te bioderka, to jest zawsze te bioderka, bo te ciało nasze, jeżeli skupicie całe ciało w jednym ruchu, te uderzenie będzie o wiele silniejsze. Teraz spójrzcie na to, co zrobię. To jest tak będzie ładniej. Ok? Jeżeli kopnę, no ok, jest kopnięcie, ale zobaczcie, jeżeli naciągnę bioderko do przodu. Zauważyliście? O wiele dalej mogę kopnąć. Czyli naciągam bioderko, odchylam się troszeczkę do tyłu i te kopnięcie jest o wiele dalej sięga, jest silniejsze, tak? I może być szybsze. Z czasem, jeżeli już zaczniecie się czuć komfortowo, możecie coraz szybciej, coraz szybciej. Teraz, jak ląduje stopa? To jest bardzo ważne, bo stopa tam może Wam latać jakkolwiek. Na samym początku palce do góry. Napinacie palce do góry. To jest tak, jakbyście chcieli uderzyć z pięty. Ok? Nie róbcie czegoś takiego, jak w piłce nożnej na przykład. Nie kopcie w ten sposób, tylko palce są w górze. Czyli jak uderzamy, bum. Tak? Bum. I później, jeżeli chodzi o nogę, która jest z przodu, ten sam proces. Naciągacie bioderko. Bum. Bum. Tak? Z czasem, jeżeli już będziecie wiedzieć, w co chcecie uderzyć, jak chcecie uderzyć, no to wtedy możecie naciągać palce albo piętę po prostu wypchnąć do przodu, tak? Ale na samym początku nauczcie się tego. Palce są naciągnięte, Przepraszam, palce nie są naciągnięte. Palce są dociągnięte, czyli chcemy wysunąć piętę do przodu i bioderko wypychamy do przodu. Tułów idzie troszeczkę do tyłu. Tak i tak. Ok? Jeszcze raz powtórzę te ćwiczenie. Trzymamy gardę. Na samym początku kolano do góry. Prostujemy, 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 prostujemy. Ok? Zaraz po tym, jeżeli już zaczniecie się czuć komfortowo, zaczniecie naciągać z biodrem. Wychodzić z biodrem. Ok? Teraz zauważyliście pewnie, że ja zaczynam robić coś takiego. Bo to już jest ruch, który się nauczyłem opuszczać rękę. Wy możecie na razie trzymać rękę z przodu. Obie ręce z przodu. Czyli tu, przechodzicie, tu, przechodzicie, tak? To są kopnięcia frontalne. Jest coś takiego jak partyzant. To troszeczkę inaczej wygląda, bo to kopnięcie frontalne wygląda stąd. On idzie z dołu, tak? Partyzant idzie bardziej z góry. Tak, partyzant. Nie wiem, jakie jest inne, <laughs> nie wiem, jakie jest. This is Sparta, na przykład, nie? Ono idzie z góry, czyli pierwsze co robicie, kolano idzie do góry. Znowu to kolano. Kolano zawsze jest pierwsze. Zauważcie, jeżeli macie swoje ciało, co idzie pierwsze? Udo, później z kolana i na końcu idzie stopa. Stopa nie może iść pierwsza. Tak? Czyli na początku podnosimy udo i kolano najwyżej jak możemy, tak? Naciągamy znowu tutaj pięta idzie do przodu, palce idą do nas i wtedy prostujemy nogę. Czyli to wygląda mniej więcej w ten sposób. Naciągamy tak i prostujemy nogę, tak? Pum. Prostujemy. Kolano do góry i prostujemy. Tak? W ten sposób. Jak możecie zacząć to wszystko? Na początku zacznijcie podnosić kolano, czyli trzymacie gardę, podnosicie kolano. Tak? Jakbyście chcieli kogoś uderzyć, co jest dosyć blisko Was, tak? Ktoś powiedzmy, że jest tutaj i chcecie go uderzyć z palcy. Nie? Troszeczkę to nieudolne, ale tak zacznijcie trenować. Jak już będziecie mieli komfortowe to, że podnosicie kolano wysoko, palce idą do nas, wtedy możecie zacząć prostować nogę. Tak? I z tym samym ruchem biodro jest naciągane. Ok? Możecie zacząć tak, później i na samym końcu naciągnąć biodro. Dobrze? Pamiętajcie, zanim zaczniecie robić jakiekolwiek z tych ćwiczeń, rozciągnijcie się. Macie tam dwa sposoby rozciągania dla początkujących. Linki są w opisie. Jeżeli chcecie nauczyć się jeszcze ciosów albo poćwiczyć ciosy, chcecie jeszcze raz posłuchać mniej więcej, jak to wygląda, linki również są w opisie. Ja dziękuję bardzo. Pamiętajcie, kopnięcia frontalne, I później this is Sparta, czyli najpierw idzie kolano do góry i później prostujemy. No dobrze, teraz Wam pokażę, jak wygląda w praktyce kopnięcie frontalne. Tak, bo jeżeli możecie kopać wszędzie, gdzie chcecie. Do przodu to możecie kopnąć na jego w piszczel. Tak? To sama technika, zawsze kolano idzie do przodu. Jeżeli chcecie kopnąć w piszczel, kolano idzie do przodu. Chcecie kopnąć w udo, z takiego partyzanta troszeczkę dolnego, kolano do przodu. Chcecie kopnąć frontalne kopnięcie, kolano idzie pierwsze. Zobaczcie, jeżeli ja chcę go kopnąć i nie zrobię bioderka, nie wyciągnę tego bioderka, no to go nie trafię. Chyba że on chce do mnie podejść, no to wtedy go jakoś trafię, ale nie mam tej siły. A nawet jeżeli jesteśmy w takim dalekim dystansie i ja wyciągnę to bioderko do przodu, wtedy mogę go trafić, ok? Tak samo jeżeli chcę go kopnąć w twarz. Ja się troszeczkę cofnę, żeby go nie kopnąć w twarz. Pięta idzie do przodu. Tak, zobaczcie. Pięta idzie do przodu. Patrzcie, mu się grzywka podnosi jak... Widać? <laughs> Pięta idzie do przodu. Możecie zrobić w ten sposób, że jakbyście chcieli go takiego plaskacza kopnąć z palców, możecie tak zrobić. Ale na początku uczycie piętą do przodu, bo jest mniejsze prawdopodobieństwo, że połamiecie sobie palce. Tak? Tak samo jest z przednią nogą. Pięta do przodu. Pięta do przodu i naciągamy bioderko. Tak? W tym momencie, jeżeli on chce na przykład podejść do nas, możemy go zatrzymać kopnięciem frontalnym. Zrób krok. Zrób krok. Teraz drugą nogą, nie? Nawet te kopnięcia frontalne nasze mogą zablokować jego kopnięcia, na przykład low kicki. Jeżeli on chce zrobić nam low kicka z swojej tylnej nogi, tak, to możemy go zablokować, o właśnie, możemy go zablokować naszym kopnięciem frontalnym. Ok? Możemy zablokować go nawet tą nogą, no. Bum. Naszym kopnięciem frontalnym, jeszcze raz. Bum. I wtedy możemy kopnąć albo zrobić mu spartę, cokolwiek chcecie. Ok? Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobają te filmiki dla początkujących, pamiętajcie, zostawcie jakieś lajki, komentujcie. Dzięki temu wiem, że to się Wam wszystko podoba, że podoba się Wam to, co robię, żebym robił jeszcze tego więcej. Więc trzymajcie się, miłego trenowania. Peace out.